Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa nade mną, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego, i mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie, dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Przepiękne słowo, przepiękna Ewangelia i jakże w tej Ewangelii piękny jest Jezus.
Warto zobaczyć Jezusa, który wchodzi do synagogi, który przychodzi w dzień szabatu do swojego miasta. Jezus jest u swoich i oni Go świetnie znają. Jezus zaczyna czytać zwój księgi proroka Izajasza. Ale niesamowicie ważne jest to i piękne, co też widać w postawie tych, którzy słuchają. Oczy wszystkich były na Niego zwrócone i dziwili się słowom pełnym łaski, które wychodziły z Jego ust. Zanim Jezus powiedział: dzisiaj na waszych oczach wypełniło się to słowo, oni słuchając Izajasza byli niezwykle tym zafascynowani. Jezus nie jest tylko lektorem. Jezus jest słowem wcielonym. To znaczy, kiedy Jezus proklamuje proroka Izajasza, te słowa mają moc. To nie jest tak, że Jezus bierze księgę i tylko odczytuje słowa księgi. Oni są poruszeni nie tylko słowami, ale słowami, które wychodzą od Jezusa, z Jezusa. Bo w Jezusie te słowa mają moc. W Jezusie te słowa nabierają znaczenia. Jezus jest żywą Ewangelią, Jezus jest żywym Słowem. I zanim Pan Jezus powie im, dzisiaj na waszych oczach wypełniają się te słowa, to oni są już nim zafascynowani. Oni widzą, czują, dotykają mocy słowa Jezusa. Jezus, który proklamuje Słowo. I zastanawiające jest to, jak kończy się ta Ewangelia. Bo w tych, którzy słuchają Słowo, którzy nawet przez pewien czas, wydawać by się mogło, poddają się temu Słowu, naraz włącza się pewna blokada. I mówią: halo, halo, chwileczkę. Ale czy On nie jest synem Józefa? Przecież my go znamy od takiego małego. To jest niemożliwe, żeby to słowo było tak mocne w jego ustach. My go znamy. Pochodzi z naszej codzienności. Widzieliśmy go małego, jak przechadzał się ulicami Nazaretu. Ulicami, słowo naprawdę na wyrost, dróżkami Nazaretu.
Nasze życie duchowe takie jest. W naszym życiu duchowym nie jest problemem tylko to, że nieraz Bóg się wydaje odległy. Ale w naszym życiu duchowym problemem jest także to wtedy, kiedy Bóg się wydaje nam tak bardzo zwyczajny. Kiedy Bóg wybiera zupełnie małe środki. Kiedy odbiega od naszego ludzkiego rozumowania. I tak bardzo możemy zamknąć się w naszym ludzkim myśleniu. Tak bardzo możemy postawić blokadę Ewangelii, która wychodzi na Twoich oczach, która zaczyna Cię dotykać, która przemienia Twojego serca i naraz mówisz basta! Czy to nie jest syn Józefa z Nazaretu? Włączają Ci się wszystkie kontrolne lampki. To się nie może wydarzyć. Ewangelia wiele razy w naszej rzeczywistości się nie dzieje, dlatego że włącza się ta kontrolka. To się nie może wydarzyć. To jest zbyt proste, zbyt banalne. Uważajmy, bo Bóg wybiera to, co jest banalne, to, co nie jest, żeby poniżyć to, co jest wielkie w oczach świata. Żeby pokazać, że nie tak jak człowiek patrzy Bóg. Dlatego dzisiaj jest ta piękna Ewangelia. Ona pokazuje, jak dalece jesteśmy zdolni zablokować Ewangelię. Ci sami, którzy przed chwilą byli dotykani Słowem, którzy poddawali się Słowu, ale którzy postawili blokadę w pewnym momencie, za chwilę chcieli stracić Jezusa. Tego samego, w którego przed chwilą się wpatrywali. Tego samego, którym tak bardzo przed chwilą byli zafascynowani. Ale czy to nie jest syn Józefa? To jedno pytanie, czy to nie jest syn Józefa? Które nam, bracia i siostry, łatwo jest wierzyć w Boga, kiedy dzieją się wielkie rzeczy nadzwyczajne. Ale zobaczyć Boga w szarej codzienności. Ta Ewangelia o tym mówi. Zobacz Boga, który przechadza się ulicami Twojego Nazaretu, bo On przychodzi bardzo prosto, w szare, zwyczajne Twoje dni. Bóg jest Bogiem naszej ludzkiej, szarej codzienności. Święci są wielcy dlatego, że byli wierni właśnie w swojej codzienności, nieraz szarej, bardzo trudnej, złożonej. Łatwo jest wierzyć w jakieś, nie wiem, spektakularne, nadnaturalne wydarzenia, w jakieś znaki, cuda.
Święci byliby nam niepotrzebni, gdyby byli, nie wiem, specjalistami od cudów, nie wiem, jakichś wydarzeń ponadnaturalnych. Święci są nam potrzebni, ponieważ żyli w naszej codzienności, w której także i my żyjemy. I my jesteśmy zaproszeni, kochani, właśnie do tego, żeby zobaczyć Boga przychodzącego w naszej rzeczywistości, który jest naprawdę Bogiem bliskim i który w naszej szarej codzienności naszego Nazaretu codziennie mówi dziś to, co mówię, to słowo, które słyszysz w liturgii Kościoła, to słowo, które słyszysz, kiedy bierzesz Biblię, spełnia się na Twoich oczach, w Twoim Nazarecie, w Twoim małym miasteczku, w Twojej szarej codzienności. Taki jest Bóg. Nie bójmy się przyjąć Boga, który przychodzi w naszej codzienności. Boga bardzo prostego. Otwórzmy na oścież drzwi takiemu Chrystusowi, na co Wam z całego serca błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.